Jest taka nadzieja, pod warunkiem, że wykażemy się i cierpliwością, samozaparciem i spróbujemy ten talent rozwinąć. Jeżeli ktoś uważa, że dobrze pisze i dostaje też sygnały z zewnątrz, na przykład od kolegów, czy od rodziców, czy chociażby od nauczycieli, że to, co napisał, jest łatwe, lekkie, przyjemne, ale jednocześnie zawiera jakąś głębszą treść, no to warto, żeby się nad tym zastanowił. Wszelkie kursy i szkolenia z zakresu pisania są oczywiście wskazane, ale też <clears throat> rzeczą, która jest bardzo istotna, jest no, sięganie po literaturę. I to różne jej gatunki, tak żeby zobaczyć, w jakim stylu pisano dawniej i jak się pisze dzisiaj, a i jak ten język pisarzy ewaluował. Także ten, to, to odczytanie to jest no, jedną z, dla mnie, jak dla mnie z kluczowych takich elementów, żeby też spojrzeć na to, jakim narzędziem może być język, co można z nim zrobić, jak można za jego pomocą wyrazić uczucia, opisy i tak dalej. Kierunki humanistyczne, jak, nie wiem, polonistyka czy, czy historia, może historia sztuki w jakimś sensie w tym pomaga, ale tu, tak jak powiedziałem, to naprawdę, jeżeli jest studiowanie czegoś, na przykład przedmiotów ścisłych, nie wyklucza tego, że ktoś ma lekkie, świetne pióro i potrafi pisać tak, żeby innych zainteresować. I ja co prawda skończyłem stosunki międzynarodowe na <laughs> Uniwersytecie Warszawskim, ale zawsze mnie interesowała historia i, i to był ten temat, który, który lubiłem zgłębiać. A, i zaczęło się od tego, że no, spotykałem osoby albo trafiałem na jakieś tematy, które mnie fascynowały, które, wokół których trochę krążyłem, zgłębiałem, badałem, szukałem. I zawsze chciałem się tą wiedzą podzielić, żeby ona gdzieś nie przepadła. No i od tego się zaczęło. Od takiego opisywania miejsc, <clears throat> przygotowywania biografii jakiejś postaci. No i to się spotkało z jakąś przychylną oceną wydawców, którzy postanowili zaryzykować i to opublikować. No i tak ta historia toczy się do dzisiaj. Trzeba cierpliwie pukać do drzwi wydawnictw i jest szansa, że któreś się otworzą i ktoś ten tekst przeczyta. Ale taka moja sugestia, że może zamiast od razu zaczynać od pisania jakichś wielotomowych dzieł, zacząć od jakichś takich małych form, krótkich form, nie wiem, esejów czy, czy opowiadań, tak żeby, <clears throat> żeby to był jakiś przykład stylu, formy. A jeżeli to kogoś zainteresuje i na przykład zgodzi się opublikować, nie wiem, na jakimś portalu w, w wydaniu papierowym, no to jest znak, że dobrze, idziemy w dobrym kierunku, że możemy działać dalej. No, nie można się zrażać, jeżeli ktoś coś krytykuje, bo czasami ta krytyka może być taka bardzo konstruktywna, to znaczy ktoś powiedział rzecz, nad którą my się powinniśmy zastanowić. I jeżeli podejdziemy do tego tak bardzo sensownie i na trzeźwo, to, to okaże się, że takie, ta, ta właśnie te, te uwagi mogą być bardzo pomocne w kształtowaniu naszego własnego stylu. No oczywiście, jeżeli ktoś decyduje się, że będzie pisał czy zgłębiał jakiś temat, nie wiem, historyczny albo jakikolwiek inny, no to wymaga jednak Poświęcenia dużej ilości czasu na poszukiwanie, zgłębianie tematów, rozmawianie ze świadkami jakiejś historii, czy wsłuchiwanie się w ogóle w opowieści innych ludzi, które można potem przelać na, na papier.